Siemanko, witajcie. W kolejnej gierce zmierzyłem się z Kayle. I co było dla mnie olbrzymim zaskoczeniem, to jest fakt, że Kayle pokonuje Riven na poziomie pierwszym. No kurde, jakby ktoś mi to powiedział przed tą grą, to bym po prostu nie uwierzył, a no teraz już po prostu doświadczenia nabrałem i już wiem, że no co prawda ten fight był close, ale kurde, no brakowało, tak. Tutaj druga potyczka i spójrzcie na to, ja nie wiem, czy ta Kayle nie smurfowała, po prostu czy nie jest jakimś smurfem, nie? Sprawdziłem jej konto po grze i widziałem, że ma świeże konto, trzydziesty poziom, tam dwa albo trzy winy i ma dobre K D A, więc no sami możecie ocenić, tak? No ten flash tutaj w tym fajcie, no kurde, po prostu mnie ograła, tak? Ona była moja, a niestety mi się nie udało. No i cóż, no, tutaj po powrocie z bazy stwierdziłem, że spróbuję coś sobie tutaj, jakieś proxy zrobić. Więc wiecie, próbuję sobie czyścić tą farmę po prostu pomiędzy wieżami. Widzimy, że Kayle podchodzi, ale ja tutaj miałem jeszcze taki pomysł, że może spróbuję odciągnąć te creepy. Jeżeli ona pójdzie za mną, no to je-, jeden mój wave się rozbije o wieżę, więc spoko. Więc nawet jak pójdzie i będzie mnie goniła, no to i tak straci, tak? Jeżeli to przeżyje oczywiście. No i tym razem udało mi się przeżyć. Uciekłem, byłem bezpieczny. Cofnąłem sobie do bazy. Po powrocie widziałem, że Udyr jest w pobliżu, więc pinguję, ziomeczku, pomóż mi. No i Udyr biegnie. No i kurde, ta akcja naprawdę wyszła fajnie. Udało mi się zbajtować tą Kayle. Nie widziałem, żeby tam postawiła warda. Każdemu się zdarzy nie postawić warda. No i to ją kosztowało życie. Tutaj splashowałem, bo nie byłem pewny jej obrażeń. Nie, nie wiedziałem, czy mnie tutaj nie będzie miała. No i udało się ją zdobyć, tak? To już tutaj się troszeczkę, wiecie, cieszyłem z tego, już liczyłem, że może gierka będzie wyglądała lepiej. Tutaj po pchnięciu wave'ów stwierdziłem się, no dobra, stwierdziłem, przepraszam, stwierdziłem, że podejdę drugi raz do proxy. No i teraz problemem było to, że w pobliżu był Xin. Tutaj jeszcze Kayle sflashowała we mnie. Tak jest, tutaj widziałem, że Xin jest z tej strony. Wszystko by było fajnie, dałbym radę uciec, ale jeszcze zapomniałem, że tutaj troll z mida wyskoczy ze swoją skałą. No i cóż, złapali mnie, proxy mi się nie udało. Z czego jestem zadowolony. Tutaj udało mi się fajnie to zagrać. Pilnowałem tego, żeby Kayle nie dotarła tego fightu. Gdyby ona tutaj dotarła przede mną, na pewno moja drużyna by tego nie wyciągnęła. A tak, ja byłem tutaj pierwszy. Jeszcze miałem swoją drugą erkę, wleciałem. Udało mi się wykończyć Trundla. Udało mi się wykończyć Xina. No i cóż, no zdobyłem dwa kile, tak? Trochę uratowaliśmy ten fight. Zrobiliśmy dwa kile, zrobiliśmy cofkę. Tak jest, zrobiliśmy cofeczkę. Po cofeczce widzimy, że tutaj Ahri jest w pobliżu, już do nas biegnie, więc no kurde. Skoro zdobyłem przed chwilą kilka killi, no to jestem w stanie tutaj zrobić jakieś obrażenia, nie? Wlatuję sobie w tą Kayle. Udało nam się ją wyłapać. Piękna sprawa. No tutaj czułem, że kurde, ta gierka jest już, no jest w zasięgu wygranej, nie?
Ale tutaj błąd Udyra. No wleciał w tą Kayle. Wszystko by było spoko, ale tu jeszcze był przeciwny support i Trundle. Okej, no ja zgarnąłem tą Kayle, ale niestety Trundle otrzymał killa. I tutaj już wiecie. Jeden kill za jednego killa, ale oni dostali dwie asysty. Tutaj czego nie rozumiałem. Dlaczego Ashka poszła na topa? To był taki jeden z większych błędów w tej grze. Ashka powinna z nami tutaj o tego smoka walczyć, skoro wiecie, ona gra jako A D C, ona nie powinna sama na topie siedzieć. Nie wiem, dlaczego ona pingowała, żebym ja zszedł z topa. No i to było błędem. Ona tam jeszcze zdecydowała się pchać tą linię i oczywiście zginęła, ale okej, zajmijmy się teraz tą akcją, która miała miejsce na Drake'u. A tutaj uważam, że niepotrzebnie wchodziłem tutaj w tych ludzi. Powinienem z Uderem razem robić tego smoka. To był taki błąd, wiecie, w pozycjonowaniu i w ogóle w podejściu do, tej, do tego fightu, tego Drake'a. Tutaj powinniśmy odpuścić fight z Ahri, ale widziałem, że ona tam się zbiera, że może kogoś wyłapie. No i niestety widzicie, jak to się skończyło, nie? Po prostu zginęliśmy, straciliśmy smoka. Wszyscy z nas padli. Ashka oczywiście też, tak jak mówiłem wcześniej. No i cóż. Tutaj mamy fight, który był kurde blisko, ale spójrzcie, jak ta Kayle ładnie to zagrała. Ja tutaj wszystko zrobiłem naprawdę combo. Ona wyczuła, kiedy ja puszczę tą R-kę, nie? No kurde, naprawdę impressive, nie? Z jej strony. Niesamowita jest ta Kayle w tej grze. E, tutaj widziałem, że nasz bot walczył, tak? Po mojej śmierci pingowa pingowałem, ale nie wiem, czy trochę nie za późno, że ta Kayle może być tam w pobliżu. No i niestety Kayle zgarnęła. No cóż, no, tak to wygląda. Gierka przegrana. Czego się nauczyłem? Nie walczcie z Kayle na pierwszym poziomie. No nie ma szans, lepiej poczekać do drugiego, trzeciego poziomu, wtedy możecie ją zgnieść. Jak widzicie, no dalej uczę się matchupów. No i cóż, dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w następnej gierce. Siema.